Módlmy się. Panie nasz Boże, Ty nas posiliłeś najświętszym ciałem i krwią Twojego Syna. Prosimy Cię, aby ta ofiara, którą często składamy, zapewniła nam zbawienie przez Chrystusa Pana naszego.
Mając na uwadze troskę o dobro naszej Ojczyzny, spełnijmy sumiennie obywatelski obowiązek uczestniczenia w wyborach prezydenta naszego kraju. Teraz zaś posłuszni poleceniu pasterza naszej diecezji zamojsko-lubaczowskiej, księdza biskupa Wacława Depo, pomódlmy się w intencji Ojczyzny słowami księdza Piotra Skargi. Boże, zrządco i Panie narodów, z ręki i karności Twojej racz nas nie wypuszczać, a za przyczyną Najświętszej Maryi Panny Królowej naszej, błogosław Ojczyźnie naszej, by Tobie zawsze wierna chwałę przynosiła imieniowi Twemu, a syny swe wiodła ku szczęśliwości. Wszechmogący wieczny Boże, wzbudź nas szeroką i głęboką miłość ku braciom i najmilszej Matce Ojczyźnie naszej, byśmy jej i ludowi Twemu swoich pożytków zapomniawszy, mogli służyć uczciwie. Ześlij Ducha Świętego na sługi Twoje rządy naszego sprawujące, by wedle woli Twojej ludem sobie powierzonym mądrze i sprawiedliwie zdołali kierować. Przez Chrystusa, Pana naszego. A teraz na zakończenie tej Eucharystii przyjmijmy Boże błogosławieństwo.
Na radość i na trud świadczenia o Chrystusie niech On nam błogosławi. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Idźcie w pokoju Chrystusa.
Boże, coś Polskę.
Dziś sanktuarium świętego Antoniego w Radecznicy jest ponownie, jak kilka wieków temu, perłą Roztocza. Odbudowane, odnowione, przyciąga tysiące wiernych do miejsca, gdzie w 1664 roku ukazał się pierwszy raz w Polsce święty Antoni. Dziękując Państwu za uwagę, już dziś zapraszamy na kolejne nasze transmisje. Ta najbliższa, w przyszłą niedzielę o godzinie 13, Sanktuarium Matki Bożej Tęskniącej w Warszawie. W imieniu redakcji przygotowującej transmisję mszy świętych w TVP Polonia życzę Państwu dobrej niedzieli.
Jemu nakazałem, by z tego miejsca świętego dobrem obdarzyć każdego, by z tego miejsca świętego.